Czwarta rocznica katastrofy smoleńskiej. W tragicznym wypadku Tupolewa dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób, wśród nich prezydent Lech Kaczyński. Przedstawiciele władz samorządowych Kielc złożyli kwiaty pod pomnikiem upamiętniającym ofiary tego zdarzenia. Był czas na chwilę zadumy i wspomnienia.
Najpierw komunikaty radiowe pojawiały się, że doszło do katastrofy, nikt nie mówił o ofiarach i kto zginął, że to samolot prezydencki. I później już podczas tych uroczystości na cmentarzu na Piaskach już dowiedzieliśmy się, że, że, że to katastrofa samolotu prezydenckiego.
No, dla mnie to był bardzo smutny dzień, bo raz, że zginęła elita naszego narodu, prezydent wraz z małżonką, ale również świętej pamięci premier Przemysław Gosiewski, którego dość dobrze znałem i, i którego bardzo ceniłem.
Pomnik upamiętniający ofiary katastrofy smoleńskiej odsłonięto dziesiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku przy ulicy Grabinów w Kielcach.
Tu w miejscu, w którym się znajdujemy, z inicjatywy mieszkańców Czarnowa, ulicy Piekoszowskiej, Podkarczówki, pierwszą rocznicę katastrofy smoleńskiej, przy ogromnym udziale i wsparciu Urzędu Miasta powstał tutaj ten obelisk, upamiętniający tą jedną z najczarniejszych kart w naszej powojennej historii.
Pamięci dziewięćdziesięciu sześciu ofiar katastrofy pod Smoleńskiem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Zginęli w drodze na uroczystości siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Lecieli, by upomnieć się o prawdę, by świat pamiętał. Głosi napis widniejący na tablicy pamiątkowej. W obelisku znajduje się urna z ziemią z miejsca tragedii, przywieziona przez młodzież, laureatów konkursu wiedzy o Katyniu. Wokół pomnika rośnie dziewięćdziesiąt sześć dębów zasadzonych cztery lata temu, upamiętniających ofiary katastrofy smoleńskiej.